No zobaczymy, jak to będzie szło. Efekt wygląda tak, nie powala. Tylko trzeba wziąć pod uwagę, że to jest użytek e, zielony. E, to nie jest pole orne. I też wątpię, szczerze mówiąc, przy tej próchnicy, czy by bronami, trójkami przeleciał i siać można, jak niektórzy mówili, albo kultywatorem. E, myślę, że kultywator to by zapychał, talerzówka poszłaby po wierzchu. Skoro glebogryzarka wysiada, to nie łudźmy się, że urządzenie bez wałka poradzi sobie lepiej. Jak robota idzie?
Super!
Nie zapycha się?
Może pychać, jak siadę, to sam się zapycha.
Hmm. No także po glebogryzarce akurat pod tym kątem nie jest źle. E, a co do kępów, które są, to co właśnie potrzebne, bo chcemy, żeby jednak ta trawa dalej po, po powołowaniu dalej rosła, więc na tym nam zależy. E, także na samosiewach traw też, bo to żyto z wyko to jest na paszę. Dużo ludzi jednak i wraz, mimo że mówię żyto z wyko, uważa, że wyka to jest chwast i nawet spotkałem się z teorią, że za darmo bym takiego nie chciał. No a z drugiej strony kupić żyto z wyko to jest koszt jednak, bo wyka nie jest najtańszą rośliną, szczególnie wyka kosmata ozima. Żyto to wiadomo, zależy jakie kupimy. No z centrali chcieć siać, to chyba nie jest to opłacalne na kiszonkę czy tam na inne typu pasze, bo jak jednostka, nie wiem ile tam już kosztuje, ale załóżmy, że dwieście coś tam złotych jednostka, trzeba zasiać dwie, dwie jednostki na ziarno pewnie, albo trzy, albo jest żyto po trzysta coś i chcieć na paszę, to pewnie weźmiemy drugie tyle, posiejemy, to myślę, że gorzowska czy tam inna mieszanka na poplonowa wyszłaby lepiej. No ogólnie po ziemniaku to czyściutko. Glebogryzarka ładnie wymieszała. Już mamy zasiane, właśnie jestem podczas wałowania. Wał mamy napełniony do połowy wodą. E, tutaj teraz widać efekt przed i po.
Mamy na całości posiane żyto z wyką. I jeszcze nam zostało półtora woreczka. Czyli praktycznie na następną działkę e, mamy żyto, tylko trochę nam zabraknie. Na szybko patrzyliśmy, że teraz tak kupić nie ma bardzo gdzie. Większy dostęp był żniwa. Co do pola, tu mamy niecałe dwa hektary, troszkę nam brakuje. E, mamy znowu dalej tak, za ziem-, terenie po ziemniaków, gdzie jest bardzo ładnie czysto, tak, chyba każdemu się podoba. Dalej mamy paręnaście ary łąki, mieszanki wieloletniej i tam dalej, tam bliżej z górka mamy gdzieś koło hektara jeszcze e, mieszanki gorzowskiej, która była. Tam już praktycznie żytnica wyginęła i tam jest już trochę inna darń, ale to ładnie nie zrobiłem, słaby efekt glebogryzarką zrobiłem. Chodziło mi głównie, żeby nie niszczyć, właśnie jak najmniej niszczyć tej trawy, mając nadzieję, że ona jeszcze na wiosnę da jakiś plon, ewentualnie do jesieni przetrzymać i na jesieni pod zboże wyorać. I chyba tak trzeba zrobić, że będzie trzeba wykonać orkę po czterech latach. Będzie trzeba wykonać orkę, która będzie, myśl-, myślę, że nie taka wcale, jak wszyscy mówią, wygodna, bo po czterech latach ziemia się zbiła. Tu były trawy, dużo próchnicy, materii, ale jest ogólnie zbicie gleby, jest sucho i niestety taki będzie problem, że będzie chyba ciężko szło. Na wiosnę przecież było orane na ziemniaki i nie szło ładnie, płytko. Także no, tak widzicie, tak to wygląda. Ja nie oszukuję, jak jest, tak jest, pokazujemy. Jest posiane żyto z wyko, żyto z wyko e, miało robaczka e, jakiegoś tam. Można było zagazować, można. Takiego kupiłem. Kupiłem jako pięćset kilogramów, ale tam było ważone nawet więcej, więc nie mam pretensji do właściciela, co sprzedawał tego zboża, bo poszedł dosyć uczciwie. No i tyle w temacie. Mamy zasiane, czekamy, co będzie. Nawóz fosforowy tak dałem, więc tyle z podsumowania siewu.